Oddycham spokojnie i wracam do siebie. Z każdym wydechem odpuszczam to, co nie jest moje. Z intencją dla najwyższego dobra odcinam wszystkie połączenia, które nie służą mojemu dobru. Moja energia wraca do mnie, a białe światło spływa na mnie i oczyszcza mnie i moją aurę. Powoli, powoli spływa na mnie biały, świetlisty, oczyszczający złoty deszcz. Czuję, jak wracam do swojej mocy. Buduję wokół siebie delikatną, ochronną bańkę, tworzę ją świadomie i uważnością. W tej bańce jestem bezpieczna, chroniona. Do mojego pola przychodzi tylko miłość i pozytywna energia. Ja również wysyłam światu tylko miłość. Wszystko, co ciężkie i nie moje, odchodzi. Wszystkie niskie wibracje odbijają się od mojej ochrony i spływają do Matki Ziemi, gdzie zostają przetworzone w światło. Jestem otoczona jasnością, jestem otoczona miłością, jestem otoczona spokojem. Moje ciało mięknie. Jestem bezpieczna, jestem chroniona.
Moja energia jest moją energią i zostaje ze mną. Jestem rozświetlona, czysta, obecna, jestem bezpieczna. Jestem chroniona.